No i na początku zaczynamy od odkręcenia klemy plusowej. Kluczyk ósemeczka i lecimy dalej. No i jak już sobie odpięliśmy klemę od akumulatora, otwieramy schowek, a pod schowkiem mamy trzy takie śrubeczki. O, także te trzy śrubeczki odkręcamy. I tak, trzy śrubeczki mamy już zdjęte. Tutaj mamy te trzy śrubki od tego plastiku. Następnie wkładamy rączkę głęboko i wyczuwamy takie kołeczki, które również się odkręca. O, już tutaj sobie rączką odkręcamy, żeby zdjąć tą listwę. Jest ich cztery. Także zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają po zdjęciu. No i mamy pierwsza listewka już wykręcona. Też jest na cztery kołeczki. Tak to tutaj wygląda. Tak to siedzi. I tak samo cztery kołeczki są od góry do tej listwy. Także wykręcamy teraz tą. No i tak to wygląda. Mamy drugą listwę zdjętą. Jak widać, też cztery kołeczki. Są to takie kołeczki nakręcane na śrubę. Odkręcamy je w prawą stronę, bardzo łatwo schodzą. Nie wiem, czy ktoś to już kiedyś rozbierał. W każdym bądź razie paluszkami elegancko możemy to odkręcić. No i kolejnym etapem jest zdjęcie kolejnego dekoru. Tutaj mamy taki. On jest taki na takie zatrzaski jakby. Jego wystarczy podważyć i powinien nam leciutko zejść. I tak samo z tej strony również mamy na takie zatrzaski. Także też podważamy, wyciągamy i też nam wszystko ładnie powinno zejść. Teraz odkręcamy te dwie śrubeczki. No tutaj już widać, że nasi tu byli. Są różne podkładki, ta jest mniejsza, ta jest większa. Tutaj dwa kabelki od regulacji świateł odpinamy, normalnie pociągamy i mamy wszystko na wierzchu. No i od dołu odkręciliśmy jedną śrubeczkę, ona jest tutaj na gwiazdeczkę. Wchodzi, pociągamy do siebie, schodzi nam cała ta obudowa i tutaj z tej strony odkręcamy śrubeczkę. Tą śrubeczkę z dołu kładziemy sobie tutaj z góry. I boczną śrubę mamy już wykręconą. Jest to śrubeczka trzynastka. Kładziemy ją sobie tutaj. Następnie musimy odkręcić z drugiej strony bok. Tutaj mamy śrubeczkę, gwiazdeczkę z tej strony. Odkręcamy ją, wkładamy ją sobie tutaj w boczne drzwi. Tutaj widzimy od dołu, o tu dokładnie jest jeszcze jeden wkręcik. Też go wykręcamy. Teraz zdjęty boczek, śrubeczki sobie wkręciliśmy, żebyśmy ich nie pogubili. I tu mamy dwie kolejne do wykręcenia. Mamy trochę mało miejsca. Jak widzicie, jest na dworze 1 stopień. Dmuchawka nam daje. Także za każdym razem się zamykamy, bo robimy to na dworze. No i teraz wyciągamy ten pierdolnik, podważamy śrubokrętem i później ściągamy, pociągamy te słupki. No i mamy to. Odkręciliśmy, pociągamy słupek do góry. Tutaj mamy taki torksik.
Wykręcamy i słupeczek nam schodzi. No i z góry ostrzegam. Tutaj te zaślepki musicie bardzo, bardzo delikatnie podważyć, gdyż możecie połamać zatrzaski. Także powolutku. Widzicie, tu są takie dwa zatrzaski. Także na spokojnie. Teraz mamy kolejne dwie śrubki. Tutaj pod zegarami. O, nie złapię ostrości. No w każdym bądź razie jedna tu, druga tu. Odkręcacie i pociągacie zegary do siebie. No i żebyście nie pourywali wtyczek. Tak to wygląda. Tutaj moment, moment. Naciskamy tą zapadkę i przesuwamy w bok. Nie wiem, czy mi tutaj jedną ręką to wyjdzie. W każdym bądź razie zaraz zobaczycie. O, widzicie, nacisnąłem, przesuwam w bok i wtyczka nam wychodzi. I tak robimy z tymi trzema wtyczkami. Tutaj śruby odkładamy sobie malutkie śrubeczki, też torksik. O, właśnie taki. Tak to wygląda. Mamy trzy wtyczki. Jeszcze tutaj mamy taki plastik, który trzyma nasze kabelki w tej dziurce. Także tu pociągamy i nam łatwo wychodzi. No i licznik mamy wyciągnięty. Teraz odkręcamy te śrubeczki. Tutaj mamy jedną, która nam trzyma cały kokpit. Drugą, naszą deskę rozdzielczą. Trzecią. I to chyba będzie na tyle. A jeszcze tu jest jakaś czwarta. No i do tych śrub, żeby było bardziej kolorowo, idzie jeszcze inny klucz. Tu już mamy oznaczenie HW3. Coś takiego. No i odkręcamy te śrubki. No już nasza deska, jak widać, chodzi góra-dół. Także lecimy dalej. Wkręcamy nasze słupki, czyli te dwie śruby i ta. No, żeby znowu było kolorowo, znowu inny klucz, znowu inna śruba. T25. No i teraz jedyny błąd, który popełniłem, już Wam pokazuję. Mieliśmy poduszeczkę naszą od spodu. Jak zajrzycie tutaj, podniosę. Nie wiem, czy będzie widać. No w każdym bądź razie mamy ten plastik, o, który mi się właśnie łamał.
O, patrzcie, tutaj od spodu już sobie wkładacie normalnie rękę, normalnie palcem macie dostęp do tego plastiku i wystarczy go tylko czymś podważyć, jakimś śrubokrętem, podważacie go i możecie go normalnie od spodu wyciągnąć, nie? O, on się normalnie wkłada. Także tutaj musicie uważać. Ja niestety pociągnąłem tą poduszkę za mocno. Od spodu palcami uderzyłem, no i niestety, ale odpadło. Także jak widać, ten element jest bardzo kruchy. On się minimalnie trzyma. I najlepiej, jak już będziecie go ściągać, to od razu pchajcie tutaj od spodu. Wtedy nie powinno wam się łamać. No a jeszcze włączniki zostają nam dwa od świateł. Pociągamy. O, i powinno nam zejść. Tutaj mamy kluczyk. Odkręcamy tą śrubę i plastiki będziemy mieli już te od świateł na wierzchu. Tutaj mamy dziewiętnastkę, kluczyk. O, nasza śrubeczka. Plastik już powinien nam zejść. Podważamy. No i mamy to. No i odkręcamy teraz poduchę. 4 śruby, klucz dziesiątka, tylko uważajcie, żeby śrubeczki wam nie powpadały. No i wyciągamy. Tutaj już jak wyciągniemy sobie poduszkę na wierzch, mamy kosteczkę. Tutaj naciskamy. Poduszeczka nam się odpina. To natomiast, żeby odpiąć, to jest tutaj, siedzi w ten sposób, w tym dzyndzelku. Trzeba po prostu przykręcić. Jak widzicie, tutaj jest po skosie ten dzyndzel. I trzeba go po prostu przesunąć w bok i wtedy nam się odpina. Dobra, a teraz jeszcze odpinamy, raczej odkręcamy te 4 śruby tutaj, żeby było nam łatwiej, bo ten plastik tutaj nam nie będzie dawał wyciągnąć naszej dechy. Zapamiętajmy sobie, jak tutaj idą te blaszki, a idą właśnie tak. O, bateria nam pada, no to ładnie. Ściągamy jedną, ściągamy drugą i już powinno nam wszystko zejść. Prawie deskę mamy wyciągniętą, ale napotkaliśmy jeszcze jeden mały szczególik, mianowicie ten plasticzek tu za kierownicą jest przykręcony, jedna śruba jest z drugiej strony, ale my odkręcimy tylko tą. Śruba jest od spodu, tutaj. Też jakiś torks. No jednak nie taki torks, bo gwiazdeczka, taka jakaś grubaśna. Dobra, odkładamy ją sobie tutaj i wyciągamy deskę. W środka jeszcze mamy dwie takie kosteczki. No znowu bateria nam pada. Tutaj mamy jedną, naciskamy, wypinamy i to prawdopodobnie w podobny sposób pociągamy i odpinamy.
No to jednak małą kosteczkę. Nie wiem, czy będzie widać. O, tutaj trzeba podważyć. Tu jest taki dzyndzelek. Taka dziurka. Tutaj podważamy cienkim śrubokrętem, naciskamy i nam wychodzi. A tutaj od tego możemy sobie to odłączyć chwilowo. Deskę mamy już ściągniętą. Jak widać, bałagan konkretny. Przynajmniej dobrze z filmem mi to będzie złożyć wszystko z powrotem, co by śrubek nie zostało. Tutaj ten plastik, tą obudowę pociągamy. Ona ładnie powinna nam zejść. Następnie no mamy wiatrak. Jesteśmy już coraz bliżej wiatraku. Tutaj te poprzeczki powinny, kurde, do góry pójść z tych dzyndzelków. O, jest jeden. Jest drugi. O, wyciągamy te poprzeczki. I teraz zobaczcie, żeby tą poprzeczkę zdjąć. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać. O, widzicie? Ona jest tutaj. Oto trzeba podważyć do góry ten pierdolnik. O, i wtedy nam się wysuwa z tego. A później pod to wkładamy. Już mamy jedną poprzeczkę trochę zluzowaną. A druga to nie wiem nawet jeszcze gdzie ona tam idzie. Szczerze mówiąc, idzie podobnie. Też ją trzeba chyba podważyć do góry. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Odpiąłem sobie od tamtego dzyndzelka. Natomiast tą dolną, jak widzicie, wypiąłem do góry po prostu tą taką blaszkę zagiętą. Wystarczy ją do góry i ona wychodzi z tego plastikowego okrąglaczka. No i dobra, rozkręcamy tutaj cztery śruby rozkręcone. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I odpinamy kostkę. Kostka jest do naciśnięcia po bokach. No i teraz już powinno nam chyba wszystko wyjść. Zobaczymy. Dolną listwę, która idzie tutaj, w ten sposób wypięliśmy. Tutaj też jest taki plastikowy dzyndzelek. O, wystarczy pociągnąć do góry i nam wychodzi. Teraz mamy zupełnie łatwiej wyciągnąć tą obudowę wentylatora i sam wentylator. Wyciągamy wentylator. Wykręciliśmy te trzy śruby. Raz, dwa, trzy. Jedna na górze. Kluczem T25 polecam grzechotkę, bo ciężko idą. No i wyciągamy. Mamy jakiś, kupiliśmy używkę. Zobaczymy, czy będzie działać. I dobra, mamy po wymianie. Jak widać, wentylator nam działa. Teraz jeszcze 2 godzinki złożenia wszystkiego. Nie wiem, co było uszkodzone w tym, czy jeż. Ale nie, wentylator. O, wentylator strasznie, strasznie ciężko chodzi. Także myślę, że tutaj nie jeżyk, a sam wentylator, który w ogóle nawet się nie chce obrócić. Kup BMW, mówili. Będziesz jeździł. Mówili.